Kochani, rozpoczynamy nasze rekolekcje wielkopostne parafialne. Rekolekcje to jest taki czas, który mamy sobie wykroić z naszych codziennych obowiązków po to, aby zintegrować, scalić naszą tożsamość, często zabieganą, rozbitą rekolekcją. Po łacinie oznacza ponowny zbiór, ponowną kolekcję, ponowne scalenie wszystkiego tego, co jest w nas rozbite i nieuporządkowane. Po to, abyśmy odkryli naszą prawdziwą tożsamość, do kogo należymy, więź z kim nas tworzy. Rekolekcje parafialne w tym roku poświęcimy pięciu przykazaniom kościelnym. Kościelnym, to znaczy nie Bożym, nie dekalogowi, tylko przykazaniom, które Kościół formułuje i zmienia w ciągu różnych epok po to, aby dostosować do określonej mentalności, wymagań określonych czasów, zmiennych także, by wyznaczyć pewne minimum praktyk religijnych koniecznych do utrzymania więzi z Chrystusem i Kościołem. Jest to minimum praktyk, to nie jest maksimum. Jeżeli przykazanie kościelne mówi przynajmniej raz w roku spowiadać się, to jest przynajmniej minimum. To nie znaczy, że ktoś raz w roku się wyspowiada i jest wzorowym katolikiem. Nie? No, Kościół proponuje więcej, no ale minimum, no tak, aby Polska nie zginęła, no to już to raz w roku wystarczy. Nie? Więc minimum. Przykazania kościelne się zmieniają. Za mojego życia już zmieniły się cztery razy. Ostatnia zmiana jest z dwa tysiące czternastego roku, więc w miarę niedawno. Pamiętacie może, jeśli chodzi o starsze pokolenie, że były dawniej przykazania, które mówiły o spowiedzi wielkanocnej. Dzisiaj jest spowiedź raz w roku, niekoniecznie w Wielkanoc, czy w okresie wielkanocnym. Były dawniej zabawy huczne. Teraz już o hucznych nie ma mowy, tylko w ogóle o zabawach, bo takie półgębki można było robić, nie? Tylko hucznych nie można było robić. Zabawy, e, czy czasy zakazane. Adwent do nich należał, Wielki Post. Teraz nie ma w ogóle sformułowania czasów zakazanych, tylko czas pokuty i do nich należy tylko Wielki Post, bo Adwent już jest czasem radosnego oczekiwania na przyjście Pana, więc to się zmienia. By nie było przykazania dotyczącego troski o potrzeby wspólnoty Kościoła, a pojawiło się. Więc czasy wymagają przemyślenia na nowo, co nas tak jako katolików obowiązuje.
Jak brzmią dzisiaj przykazania kościelne? Pierwsze, w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Drugie, przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty. Trzecie, przynajmniej raz w roku w okresie wielkanocnym przyjąć komunię świętą. Czwarte, zachowywać nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w czasie Wielkiego Postu powstrzymywać się od udziału w zabawach. Piąte, troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Każdego dnia będę omawiał te przykazania kościelne, także po to, abyśmy uświadomili sobie, jaką argumentację stosować na przykład w procesie wychowawczym, gdy macie dzieci, wnuki, jak im tłumaczycie pewne rzeczy. To jest zawsze ciekawe, jak wy jako rodzice tłumaczycie dzieciom, że pewne praktyki religijne warto, należy, dobrze by było podejmować. Kiedyś mama jednej licealistki przyszła do mnie oburzona, żebym jej ją pożałował, nie? Powspółczuł jej, jak to ją córka nie słucha. Nie? I mówi, proszę księdza, moja córka mnie nie słucha. Mówię, ojej, no co się stało? Ona mnie pyta, po co ona ma w niedzielę iść do kościoła. Wyobraża sobie ksiądz? Mówię, no. I, i co? No jak to co? No ona mnie pyta, po co ona ma iść do kościoła. Mówię, no wie pani, ale bardzo sensowne pytanie. No po co ona ma chodzić do kościoła? No jak to? To nie ma chodzić? Ja mówię, no, ja nie mówię, że nie ma chodzić, ale y, jak jej pani tłumaczy, jak jej pani argumentuje właśnie, że po co ona ma chodzić? No jak to? To, to, to no chyba, chyba, chyba się chodzi do kościoła. Ja mówię, no wie pani, chodzi się albo nie chodzi. No jedni chodzą, inni nie chodzą, tak samo dobrze rosną i rozwijają się i wcale na e, zasobność portfela to nie wpływa. Ale wie ksiądz co, no to, to, to mnie ksiądz zdziwił. Ja mówię, no ale czym ja panią ją zdziwiłem? No chodzi o to, no to jest bardzo mądre, zasadne pytanie. No z rzeczy bezsensownych nie ma po co robić, więc po co chodzić w niedzielę do kościoła? No jak to, no moja matka chodziła, moja babcia chodziła, no u nas w rodzinie się chodzi. Ojejku, ja mówię, wielki argument z tradycji rodzinnej, nie? No to pani prababcia chodziła do rzeki prać na tarce, nie? A pani zerwała z tradycją rodzinną i kupiła sobie pani pralkę. Nie, pani, nie, nie chodzi pani do rzeki prać. No przecież prało się w pani rodzinie w rzece. No, no i tradycja rodzinna pani zerwała. Dlaczego córka ma kontynuować też inne tradycje rodzinne? Nie? No wie ksiądz co? To jak teraz są księża tacy, to ja już nie wiem, na czym świat stoi. Poszła, obraziła się. No trudno, no trudno. Pani w każdym razie nie widziała, uważa to za pewną oczywistość. Wiele rzeczy my uważamy za jakąś oczywistość. Jest to dla mnie oczywiste, no ale dla kogoś innego to jest zupełnie nieoczywiste.
Chodzi o to, że jak uzasadniam pewne rzeczy. Czemu jesteście dzisiaj w kościele? Bo co, bo w rodzinie u was się tak chodziło? Bo co, bo ksiądz wam kazał, bo y, boicie się, żeby was y, y, nieszczęście nie trafiło? No dlaczego jesteście dzisiaj w kościele? Albo po co też, bo to są dwa różne pytania, trzeba na to zwrócić uwagę. Po co i dlaczego? Jedno mówi o celu, drugie o przyczynie. Po, po co jesteście w kościele? Więc zajmiemy się tym tematem. W niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Najpierw dlaczego w niedzielę? W niedzielę. Świętujemy niedzielę. A, bo jest przykazanie Boże. Proszę księdza, no jak to? Przecież jest przykazanie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. No, no niby tak, ale to jest takie przykazanie sformułowane tak katechetycznie, po to, żeby nam dzieci to zapamiętały, ale gdy weźmiemy Biblię i przeczytamy to przykazanie tak dokładnie, to jest tam napisane: pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. No a szabat, no nijak się nie da przeskoczyć tego, jest w sobotę, to jest sobota, szabat, sobota. No więc my za bardzo w sobotę akurat nie świętujemy, tylko pranie, sprzątanie, gotowanie, no trzeba nadrobić różne prace domowe. O jakim tam świętowaniu mowa? No, no najwyżej się do pracy nie idzie czasem, nie? Niektórzy. Więc dlaczego świętujecie niedzielę? A, bo Pan Bóg sześć dni pracował i w siódmym odpoczął. No, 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 ale to znowu chodzi o szabat. W szabat odpoczął. W szabat odpoczął, a nie w niedzielę. Bo to już nie wiem. No to jak pani nie wie, no to, to jak pani przekaże tę y, wiarę, sensowność świętowania niedzieli młodemu pokoleniu? Nie? To jest wiedza, niewiedza, w pani przypadku zawiniona. Nie? Są takie niewiedze niezawinione, że ja nie mam obowiązku wiedzieć. Nie muszę wiedzieć, gdzie jest centrum alosteryczne w komórce, nie z cytologii. No nie jestem biologiem, nie muszę się na tym znać. Czy podać sekwencję kwasu dezoksyrybonukleinowego. No nie muszę tego znać. To nie jest moja niewiedza, nie jest zawiniona. Ale pewne rzeczy mam obowiązek wiedzieć. Mam obowiązek wiedzieć. Jeżeli prowadzę samochód, mam obowiązek wiedzieć, co się robi, gdy jest znak stop napisany. I jeżeli ktoś tego nie respektuje, to niewiedza zawiniona i tak samo w przypadku was. Jeśli nie wiecie, czemu świętujecie niedzielę, jest to niewiedza zawiniona. Zawiniona. Macie wiedzieć. Bo w, je, w niedzielę Jezus Chrystus zmartwychwstał. To jest jedyna prawidłowa odpowiedź. My świętujemy, chrześcijanie, niedzielę, ponieważ w niedzielę dokonało się zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, czyli jak w soczewce zogniskowało się zwycięstwo nad śmiercią, nad grzechem, nad szatanem, nad złem, nad wszystkim tym, czego Pan Bóg nie zamierzył dla człowieka, co człowieka poniewiera, upadla. I my to świętujemy, naszą tożsamość, że jesteśmy taką e, Grupą ludzi, którzy uważają, że obojętnie jak losy świata by się nie potoczyły, to ostatecznie miłość, życie zwyciężą. Jeżeli tutaj przychodzicie do kościoła, to właśnie pokazujecie światu, że należycie do takiej wizji rzeczywistości, do takiej wizji kosmosu, świata i człowieka, że ostatecznie Bóg w nas, dzięki więzi z Jezusem Chrystusem, pokona wszystko, co jest związane z, ze złem, śmiercią, grzechem, szatanem. I to świętujecie. Jeśli nie umiecie tego przekazać młodemu pokoleniu, macie niewiedzę zawinioną. Grzeszne to jest, po prostu grzeszne. Tutaj nie ma, chyba że ktoś, ach, no wiadomo, no to ja mówię do ludzi, którzy są zdrowi na umyśle i na ciele, bo jeżeli ktoś jest, no ma jakąś tam jednostkę chorobową, ograniczony mentalnie jest, no to wiadomo, że nie ma, należy od niego wymagać. Nie, no, nie, nie trzeba, no po prostu Pan Bóg sobie z tym poradzi. I jest po prostu psychicznie ograniczony, to wiadomo, ale o tych rzeczach nie mówię. Jeżeli jesteście zdrowi psychicznie, macie, to wiecie ci tyle. No nie ma gadania, nie ma gadania. Więc w niedzielę, ale jest nie tylko w niedzielę, święta nakazane. Jakie to są święta nakazane? Skąd mamy informacje o świętach nakazanych? Z kodeksu prawa kanonicznego. My jako katolicy też tworzymy pewną społeczność i to ogromną społeczność na całym świecie. Żeby ta społeczność nie była chaosem, tylko była uporządkowana od y, zarania w ogóle chrześcijaństwa, kiedy zaczęło się instytucjonalizować, no było, były ujmowane pewne reguły naszego funkcjonowania, prawo. Więc nas obowiązuje też prawo kanoniczne. Ostatnia wersja prawa kanonicznego to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. I jeśli chodzi o święta nakazane, są tam wymienione w kanonie tysiąc dwieście czterdziestym szóstym i następnych. Jest dziesięć świąt nakazanych, łatwo zapamiętać, dziesięć w całym roku liturgicznym. I jakie to są? Narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa, Boże Narodzenie. Objawienie Pańskie, szóstego stycznia, czyli Trzech Króli popularnie zwane. W niebo wstąpienie Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, popularnie zwane Boże Ciałem, Bożym Ciałem. Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Kiedy to jest? No pierwszego stycznia. Jej niepokalane poczęcie ósmego grudnia, w niebo wzięcie świętego Józefa. Wypada dziewiętnastego marca, czyli tak dzisiaj, ale ze względu na to, że niedziela Wielkiego Postu ma rangę wyższą liturgicznie niż to święto, jest świętego Józefa przesunięte na jutro. Świętych apostołów Piotra i Pawła i wreszcie wszystkich świętych.
I od razu drugi paragraf mówi tak. Konferencja Episkopatu może jednak niektóre z dni świątecznych nakazanych znieść lub przenieść na niedzielę. I tak się stało. My jesteśmy w takim kraju, w którym politycznie wywalczyliśmy sobie pewne, jako chrześcijanie, jako katolicy, przywileje ze względów religijnych i mamy wolne. Większość dni świątecznych mamy wolnych, ale gdy pojedziecie na przykład do krajów buddyjskich, no tam nie ma żadnych niedziel wolnych czy jakichś świąt, ale są święta na przykład buddyjskie wolne, nie? No wiadomo, każde społeczeństwo tworzy sobie państwo takie, jakie chce. Jeżeli jesteśmy większością katolicką, no to po prostu chcemy mieć wolne większość naszych świąt. I tak jest. Niektóre jednak święta są zniesione także z tej racji, że nie mamy wolnych dni, są to dni pracy. I jakie to jest? W niebo wstąpienie. To był czwartek dawniej. Przesunięte jest na niedzielę, więc i tak idziemy wtedy do kościoła, więc świętujemy. Niepokalane poczęcie ósmego grudnia. Nie masz obowiązku iść wtedy na mszę, chociaż święto jest. I zachęcamy, jeżeli możesz iść na mszę, idź, ale jeżeli nie pójdziesz, nie masz grzechu. Świętego Józefa, dziewiętnastego marca jest święto, ale nie masz obowiązku przyjść na mszę świętą. Oraz świętych apostołów Piotra i Pawła dwudziestego dziewiątego czerwca też nie musimy przyjść na mszę świętą. Chociaż niektórzy też się spowiadają, na przykład, proszę księdza, nie byłam na niepokalane poczęcie na mszy. No, nie musiałaby się pani z tego spowiadać, ponieważ nie ma pani grzechu. Nie jest pani zobowiązana do tego. Jeżeli pani się spowiada z tego, że nie była pani w niepokalane poczęcie, to czemu nie spowiada się pani z tego, że nie była pani też i y, siódmego grudnia i na, na szóstego grudnia świętego Mikołaja też mogła pani być, nie? No y, i w jeden, i w drugi dzień nie ma pani obowiązku, ale pani się spowiada z tego. W związku z tym, dlaczego? Bo nie ma pani wiedzy. Nie, nie, nie. Po prostu zakończyła pani swoją edukację najprawdopodobniej na pierwszej komunii świętej i dalej pani jakby nie szukała odpowiedzi na te pytania, do czego panią Kościół zobowiązuje, a do czego nie. No proste. No, no, no. Warto dlatego sobie przypomnieć także, jeśli chodzi o przykazania kościelne, co nas obowiązuje, a co nie. I teraz tak, mamy w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej. Dlaczego uczestniczyć we mszy świętej? Dlaczego nie można na przykład się pomodlić, na przykład o różańcem? Ktoś lubi różaniec, albo ktoś powie tak, ale proszę księdza, ja nie lubię do kościoła, to jest zawsze dużo ludzi, rewia mody, panie patrzą, jak która jest ubrana, jaką tam fryzurę ma. Ja wolę tak do kościoła, jak jest tak pusto, tak spokojnie wtedy, tak y, nikt nic y, mi nie będzie mówił i te, te śpiewy też to mnie drażni. No tak. Albo ktoś powie do lasu, w lesie tam Pana Boga czuć, czuć Jego obecność na łonie natury, nie? No okej, ale nam w ogóle nie chodzi o uczucia, jakie nam towarzyszą. Czy nam jest tak miło, że ten organista gra, ten się rozpływa, ten ksiądz taki przystojniak, on, a ten głos, proszę księdza, jak ksiądz pięknie mówił kazanie. A o czym? Nie wiem, ale tak pięknie ksiądz mówił. Aha, okej, no tak, coś się rozpływała, nie? No, to było tak pięknie. I ona wtedy czuła tego Pana Boga. Ale właśnie nie o to chodzi. Czy ty czujesz Pana Boga, czy nie czujesz, to, to w ogóle możesz nic nie czuć. Albo mieć uczucia wręcz nieprzyjemne. Ale chodzi o to, że masz spotkać się z Jezusem Chrystusem, który nam obiecał swoją obecność w sakramencie ołtarza. On nam obiecał, to jest ciało moje, to jest krew moja, to czyńcie na moją pamiątkę. I dlatego przychodzimy tutaj, żeby spotkać się z Nim. Zawierzyliśmy Jego obietnicy. Natomiast nie obiecał nam, że będzie obecny na łonie natury w lesie. Oczywiście Pan Bóg jest wszechobecny, ale nie jest to obecność, którą jesteśmy w stanie wskazać palcem, że na pewno tutaj On sobie siedzi na tym drzewie, tak? Nie, nie. My chcemy spotkać się z Jego obecnością obiecaną przez Niego i na pewno jest w Najświętszym Sakramencie. Nie? I dlatego to jest msza święta. Nie do zastąpienia, obojętnie w jakim, um, um, w jakiej atmosferze jest odprawiana. Czy, czy ksiądz y, y, nawet rozumiemy go, y, czy nie. Czy ma dobrą dykcję, artykulację, czy tam coś wyłapujemy pomiędzy jego wargami. Nie? To to nie ma znaczenia. Jest Eucharystia, jest. Tak? Dlatego msza święta. Jest to, czasem niektórzy wolą, uzasadniają, że no, ach, ale objawia, Matka Boska się objawiła, coś powiedziała, tak? I to trzeba słuchać. No i właśnie nie trzeba. Kościół nie nakazuje nam tego słuchać, co Matka Boska powiedziała w jakimś objawieniu. Nawet jeżeli Kościół mówi, tak, w Fatimie albo w Lourdes, Matka Boska objawiła się i potwierdzamy tą e, autentyczność tego objawienia, to nie zobowiązuje nas do wierzenia w to. Ktoś jest dalej porządnym katolikiem, jeśli nie wierzy w Matkę Boską objawiającą się w Lourdes. Tak? Kościół nie zobowiązuje do tego. I nie, w niektórych waszych uszach teraz jesteście zbulwersowani, ale ja wam przekazuję naukę Kościoła, a nie to, jak wy do tej pory jesteście wyedukowani w tej sprawie. Nie? Natomiast i ktoś, kto nie wierzy w takie objawienia, dalej jest porządnym katolikiem. Ale jeśli ktoś nie wierzy w obecność Jezusa Chrystusa w Eucharystii, nie jest katolikiem. I tyle. Proste jak y, y, drut. No po prostu no nie ma y, żadnej filozofii wielkiej w tym. Gdzie jest granica ortodoksji? Więc y, warto na to zwrócić uwagę, bo czasem argumentacja, którą się posługujemy, zwłaszcza dotyczy...
Przepraszam, że nie chcę, nie chcę obrażać i w ogóle, żebym nie wyszedł jakiegoś seksistę, ale częściej to dotyczy pań niż panów. Nie? Częściej kobiet, które są bardzo pobożne i taką argumentację mają z objawień Matki Bożej, bo Matka Boska powiedziała. Dobrze, jeżeli pa, pani, dla pani coś to znaczy, pani wiarę to wspomaga, rozwija, to tak, ale niech mnie pani do tego nie zobowiązuje, bo Kościół mnie do tego nie zobowiązuje. Kościół mnie zobowiązuje do wiary w sakramenty i całego depozytu wiary. Jak tak można, nie? Po poprzedniej mszy jeden pan przyszedł do mnie i mówi, ja się nie zgadzam z tym, co ksiądz mówi. No ale można się nie zgadzać z interpretacjami pewnych rzeczy, które przekazuje, nie? Ale z faktami, no w prawie kanonicznym pisze tak, a tak. Nie zgadzam się z tym. No, no po prostu tak pisze, bez względu na to, czy dwa plus dwa równa się cztery. Nie zgadzam się z tym. No może się pani nie zgadzać, ale to no, albo nie wezmę pani na poważnie, albo trzeba panią leczyć, albo posługuje się pani systemem nie dziesiętnym, tylko na przykład binarnym. No to będzie to inaczej równanie wyglądało. Okej, no tak, ale trzeba mieć jakąś świadomość swego. Więc tak, w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej, to jest jeden z elementów, msza święta, tego świętowania niedzielnego, nie do zastąpienia czymś innym, też nie do zastąpienia w innym dniu. I drugi element, powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Zwłaszcza w naszych czasach ważny element. Dlatego, że dotyczy takiej zdrowej antropologii polegającej na tym, że Kościół niejako mówi każdemu z nas, jesteś człowiekiem, którego Pan Bóg tak skonstruował, że do dobrego funkcjonowania zarówno twojego umysłu, twojej duszy, twojego ciała należy odpoczynek. Nie jesteś maszyną, która może funkcjonować non-stop. Po prostu musisz odpocząć, bo inaczej nie będziesz normalny, będziesz chory, będziesz destrukcyjnie funkc- funkcjonował. W związku z tym trzeba odpocząć. I Kościół mówi to w takiej formule powstrzymać się od prac, zwłaszcza niekoniecznych. I tutaj odwołuje się do dobrze ukształtowanego sumienia każdego z nas. Co to znaczy praca niekonieczna? Musisz sobie odpowiedzieć, co jest konieczne i musisz zrobić, bo się wiąże z jakimiś konsekwencjami poważnymi, a co jest takie, że nie musisz tego zrobić, nic się nie stanie. I czasem są takie na przykład zawody, które funkcjonują dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, bo nazywamy je najczęściej służbą. Na przykład lekarze, pielęgniarki, służby ratownicze, czy choćby ksiądz. No ja w niedzielę mówię od rana do wieczora i dla mnie już teraz na tej mszy nie za bardzo mi się chce, bo to już mówię chyba trzeci raz, a jeszcze mam z pięć razy przed sobą takiego gadania i w ogóle mi się nie chce, ale jest to dla mnie praca. Jest to dla mnie praca. Jest to sensowne, no, bo, bo ze względu na wasze dobro duchowe i na powołanie, które mam, no będę do was mówił, tak? Ale żebym odpoczywał przy tym, absolutnie nie. Absolutnie nie. Ja mam zupełnie wiele innych dobrych pomysłów na swój odpoczynek, nie? Ale są takie zawody, które trzeba wykonać w niedzielę. Tak samo nawet prace domowe. No, wiele pań czy panów no, musi dzisiaj ugotować obiad, bo będzie miała piątkę ludzi pod dachem zmierzłych i, i, i po prostu nie do wytrzymania, więc lepiej już im ugotować ten obiad, nie? Niech, niech zjedzą i będzie święty spokój. No to jest praca konieczna, tak? Albo no, dziecko coś tam wybrudzi, na drugi dzień trzeba do szkoły, trzeba przeprać. No to trzeba, no to trzeba, trudno. Ale sami macie rozum i sumienie, żeby rozważyć, jaka praca jest konieczna, jaka niekonieczna i tyle. Tu chodzi też o odpoczynek. Odpoczywamy najczęściej odwrotnie niż nasza praca codzienna. Jeżeli ktoś, ja jestem z Zabrza, tam na Górnym Śląsku mamy dużo kopalń i górnicy tam fedrują cały tydzień i jeżeli komuś się trafi niedziela wolna, no to dobrze, żeby odpoczął biernie, bo fizycznie jest wyeksploatowany, więc niech se pośpi, poleży, podje, popatrzy w telewizor i nic nie robi. No, no tak. A jeżeli ktoś cały tydzień ma taką pracę, że siedzi przed monitorem, tak, i tylko klika tam i nic w ogóle się nie rusza, no to dobrze, żeby w niedzielę podjął odpoczynek aktywny. Poszedł sobie w góry, nie wiem, popływał, pochodził, fizycznego troszeczkę zaangażowania ciała, no bo tak nasze ciało funkcjonuje. Ale do tego też znowu trzeba pewnej refleksji. Nie polega to na tym, że ktoś wypoczywa tak, jak mu się wydaje, albo poddaje się wypoczynkowi, no nie wiem, takiej znowu tradycji rodzinnej, bo tak go mama nauczyła, że wypoczywa się zawsze tak, że się idzie do cioci i siedzi siedem godzin przy stole, że to jest najlepszy wypoczynek, nie? No niekoniecznie dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego jest to najlepszy wypoczynek. Ale znowu trzeba jakby mądrze kształtować swoje człowieczeństwo i rzeczywistość. Nie wszystko, co nas rodzice nauczyli, jest najlepsze. Nie wszystko, co robimy, bo mamy na to ochotę, jest najlepsze. Więc Kościół odwołuje się do naszego sumienia, konsciencja, czyli sumienie to, ale w, i w łacinie, i w wielu językach romańskich jest to też świadomość, mądrość, rozumność podejmowanych naszych działań. No oczywiście, że to wszystko, zarówno to świętowanie niedzieli, jak i wypoczynek, w zasadzie wszystko, co jest ważne, piękne, wartościowe, wymaga dyscypliny. No dyscyplina no jest coś, nie, nie jest czymś sama w sobie przyjemnym.
O, uwaga, wypoczynek, mądry wypoczynek niekoniecznie wiąże się z przyjemnością. Na przykład, no, dla mnie dobre są ćwiczenia fizyczne, na mój kręgosłup, ale jestem leniwy, no nie chce mi się. No, ćwiczenia fizyczne nie sprawiają przyjemności mi, tak? No, yy, yy, mój tata mówił, no najlepszy wypoczynek to jest co? Pilot, papucie i piwo. O, to jest wypoczynek, ale dla zdrowia niekoniecznie tak musi być, nie? Ja rozumiem, ja rozumiem, to jest przyjemne, ale niekoniecznie dla zdrowia. Więc kochani, patrząc na przykazania kościelne, one chronią także nasze człowieczeństwo i naszą więź z Chrystusem i z Kościołem. I kończę już to omawianie pierwszego przykazania, bo sami już słyszycie, że jestem gaduła, więc tak, w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Czerpcie z tego, że jesteście chrześcijanami, że świętujecie swoją tożsamość, że Kościół także, przypominając nam o pewnym minimum praktyk religijnych, dba o nasze człowieczeństwo i te przykazania nie są przeciwne naszemu rozwojowi, tylko wręcz czymś, co pomaga nam je rozwinąć. W kolejnych dniach będę omawiał następne przykazania kościelne. Zapraszam Was serdecznie. Amen. A teraz powstańcie i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, wszystkich rzeczy.